Witam wszystkich. To już kolejny, piąty film na temat firmy transportowej Transcap z Poznania. Mam nadzieję, że ostatni, ale no nigdy nic nie wiadomo. I tutaj na początku tego filmu mam dwa apele. Pierwszy apel do kierowców. Kierowców, którzy właśnie identyfikują się z transportem, chcą, żeby była jakaś solidarność między nami kierowcami. A przede wszystkim, aby był porządek właśnie w transporcie, tak? Aby nie było właśnie takiej sytuacji jak właśnie w firmie Transcap właśnie. Aby ten film oraz poprzednie cztery wysyłali, gdzie popadnie. Na różne strony, nie wiem, między swoimi tam znajomymi, na jakieś tam Facebooki, Twittery, Instagramy, no gdziekolwiek. No, żeby zrobił się szum i duży rozgłos, właśnie, żeby właśnie kierowcy wiedzieli właśnie, jakie sytuacje mogą ich spotkać właśnie w niektórych firmach transportowych, tak? I teraz apel, może nietypowy, do firm transportowych, do tych prawdziwych, rzetelnych, tak? Jakiego pokroju kierowcy oni poszukują? Bo jeśli przychodzi kierowca do firmy, ogarnięty, mówiąc kolokwialnie, który potrafi swoje obowiązki wykonywać od A do Z, nie trzeba go prowadzić, że tak powiem, na sznurku, sam potrafi w środku nocy jeździć, żeby jak najwięcej tych kilometrów zrobić, albo żeby mieć czyste tacho następnego dnia. Zna języki obce. A to jest bardzo duża oszczędność, jeśli chodzi o czas na załadunkach, rozładunkach, ponieważ no inaczej też firmy podchodzą do osoby, która przychodzi na załadunek i rozładunek i płynnie rozmawia po angielsku, tak? Czy nawet w agencjach celnych. Przykładowo wjazd do Szwajcarii, no to to jest chyba oszczędność. Kierowca, który nie wydzwania do firmy transportowej, do swojego, nie wiem, dyspozytora, spedytora, że on czegoś nie rozumie, że jest jakiś problem. Nie, kierowca, który właśnie, mówię, jest ogarnięty i zna języki obce, sam wszystko wykona. Kolejna rzecz też istotna, kierowca, właśnie to też w opisie filmu napisałem, kierowca, który nietypowym jest kierowcą, ponieważ przychodzi do firmy transportowej z własną bazą danych firm transportowych oraz zleceniodawców, którzy oferują stawki Znacznie wyższe od tych panujących na giełdach transportowych, tak? Typu właśnie na Timocom, tak? <clears throat> No to jakiego kierowcę? Jaki kierowca byłby dla firmy, no nie wiem, idealny? Czy kierowca, który byłby, no nie wiem, bardzo dobrym kierowcą dla firmy transportowej, tak? Jeśli posiada takie kwalifikacje, że właśnie zna języki obce, posiada bazę danych, posiada wszystkie kategorie prawa jazdy, posiada uprawnienia ADR, no to czego chcieć więcej? No, chyba żeby, no nie wiem, dbać o takiego kierowcę, tak? Nie stwarzać mu jakichś problemów, wynagradzać dodatkowo, tak? A nie traktować jak niepotrzebną rzecz łącznik między kierownicą a pedałami, tak? Bo to jest właśnie problem w transporcie, tak? Że z jednej strony są różni kierowcy, a z drugiej strony są różne właśnie firmy transportowe. I akurat ja miałem nieprzyjemność właśnie spotkać taką firmę jak Transcap. Zachęcam właśnie do czytania opisów każdego z mojego filmu, ponieważ tam merytorycznie zawarłem wszystkie informacje na temat właśnie firmy Transcap, także mojej pracy, tak? Druga rzecz. Dostałem właśnie wezwanie do zaprzestania naruszeń dóbr osobistych spółki Transcap. Nie wiem, pan Krzysztof najwidoczniej myśli, że jest ze Szczecina i nie wiem, jest szefem wszystkich szefów. Przeczytam je szybko. <clears throat> Mam nadzieję, że tutaj nie zanudzę ludzi. <laughs> Wezwanie do zaprzestania naruszeń dóbr osobistych osoby prawnej. Dotyczy opublikowanych przez pana filmów na portalu YouTube. Działając w imieniu spółki Transcap International, jako prezes zarządu spółki, wzywam do niezwłocznego zaniechania naruszeń w postaci dobrego imienia naszej spółki. Transcap International poprzez usunięcie 4 filmów opublikowanych przez pana na portalu YouTube. Wskazuję, że wskutek zamieszczonych przez pana na koncie YouTube 4 filmów naruszających dobre imię naszej spółki, w których podaje pan nieprawdziwe informacje na temat spółki Transcap International, naruszył pan dobre imię polegające ochronie prawnej. Z treści znalezionych filmów na pana koncie YouTube wynika bowiem wprost, iż posądza pan naszą spółkę o nieprzestrzeganie podstawowych praw pracowniczych, w tym braku szacunku do osób zatrudnionych w firmie, co jest oczywistą nieprawdą. Informacje zawarte w treści filmów na portalu YouTube opublikowanych przez pana stanowią swoiste pomówienie i godzą w dobre imię naszej spółki, która od wielu lat rzetelnie i profesjonalnie wykonuje swoje obowiązki oraz szanuje każdego ze swoich pracowników. Podkreślić również należy, że informacje umieszczone przez Pana na portalu YouTube w sposób całkowicie bezprawny dyskredytują naszą spółkę w środowisku transportowo-spedycyjnym. Co więcej, pragnę jednocześnie podkreślić, iż wszystkie udokumentowane koszty, które pokrył Pan z własnej kieszeni, zostały zwrócone po rozliczeniu, kiedy Pan wracał z trasy. W związku z powyższym Pana aluzje odnośnie niezwróconych przez spółkę kosztów są niezgodne z rzeczywistością. Wobec powyższego ostatecznie wzywam Pana, aby w terminie 3 dni od otrzymania niniejszego pisma zaniechał naruszeń dóbr osobistych spółki Transcap International w postaci dobrego imienia w opisanych wyżej sposób. Usunięcie 4 filmów na temat naszej spółki z portalu YouTube, wskazując jednocześnie, że w przypadku jego braku sprawa skierowana zostanie na drogę postępowania sądowego, co narazi Pana na dodatkowe wysokie koszty postępowania, które będzie musiał Pan pokryć. Z poważaniem prezes zarządu spółki. Taka sytuacja. Takie tu są dymy. Ja, tak jak na początku powiedziałem, właśnie apel, aby wysyłać ten film oraz pozostałe 4 dotyczące właśnie firmy Transcap International z Poznania, aby wszystkie firmy właśnie, wszyscy w środowisku, tak? Transportu, spedycji, logistyki, magazynierzy, kierowcy, właściciele firm transportowych, no, żeby zobaczyli właśnie, jaka sytuacja czasami panuje właśnie. Może panować właśnie w danej firmie transportowej. I tak jak powiedziałem, jeśli przychodzi kierowca, który wszystko robi dla firmy, pracuje ponad przeciętność, jeździ godzinami, bardzo dużo godzin wyjeżdża, czas jazdy i pracy na maksa wykorzystuje, potrafi rozładować towar lub załadować przed czasem wynikającym z zatrzymanego zlecenia, zna języki obce właśnie, posiada wszystkie kategorie prawa jazdy, ADR-y i jeszcze dodatkowo posiada właśnie bazę danych firm transportowych, które mogą płacić lepsze pieniądze niż inne firmy na giełdach transportowych, a przede wszystkim naprawdę orientuje się w transporcie, no bo 3 lata pracowałem jako dyspozytor, spedytor i mam wieloletnie doświadczenie jako kierowca, no to no nie wiem, czego chcieć więcej. Widocznie dla firmy Transcap International to było za mało. No. Ocenę jak zawsze pozostawiam tutaj dla wszystkich odwiedzających ten kanał i te wszystkie odcinki dotyczące firmy Transcap. Pozdrawiam.